Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym NR Flashu. Mamy 16 czerwiec. Dzisiaj będzie trochę NRFlash dłuższy, z tego względu, że w zeszłym tygodniu nie było mnie na weekend i te dni, które były, znaczy te wydarzenia, które były piątek, sobota, niedziela, przepadły. No i chciałbym teraz do nich wrócić, zwłaszcza że była dosyć fajna konferencja Microsoftu. Jeszcze jedną rzecz mam dla Was dzisiaj do obwieszczenia, słuchajcie. 200 nrflash to jest, słuchajcie, 200 tygodni już to ciągnę. Coś, co miałem, coś, co jak zaczynałem, myślałem, że będę robił, nie wiem, może mi się szybko znudzi. A tu się okazało, że przez 200 tygodni cisnę NRFlashe już i chyba ani jednego tygodnia nie opuściłem, o ile dobrze pamiętam. Przynajmniej nie wydaje mi się, żebym opuścił. Nawet chyba jak były wyjazdy, nie wiem właśnie jak to było z moimi wyjazdami, szczerze mówiąc teraz, ciężko mi powiedzieć, ale 200 tygodni NRFlashe, 200 odcinek powstał, także uhu. <laughs> Dobra. Przejdźmy do informacji. Nie tak dawno mogliśmy obejrzeć pierwszy trailer Resident Evil 9. Ma się tam pojawiać bohaterka, która pojawiała się w Resident Evil Outbreak, które tak naprawdę niedawno ogrywaliśmy wspólnie z Bartem na streamie. No i słuchajcie, wypłynęły pewne informacje, ponieważ niektórzy mieli szansę zagrać w 30-minutowe demo z nadchodzącego Residenta, no i oczywiście kilka tam rzeczy wypłynęło, których tak naprawdę Capcom nie chciał, żeby wypłynęły. Przede wszystkim jest zmiana sposobu widzenia akcji. Raz może to być pierwszoosobowy, raz trzecioosobowy. Nie do końca jest to jasne, czy będzie możliwe w dowolnym momencie przechodzenie pomiędzy tymi trybami. Niektórzy mówią, że tak, inni mówią, że płynnie się to zmienia w trakcie rozgrywki, także zobaczymy. No i prawdopodobnie będą dwie postacie i drugą postacią, i wiemy to od jakiegoś czasu, to nie jest jakaś totalna nowość, chociaż to nadal jest plotka, że drugą postacią będzie oczywiście najbardziej lubiany chyba Leon. No powiem Wam, że spoko. Ja tam powiem Wam, że jaram się. Ten trailer, który pokazano, wygląda naprawdę fajnie i mam nadzieję, że będzie gra to naprawdę mega, mega dobra. Dobrze. Twórcy Yakuzy pokazali Project Century. To widzieliśmy pewną zapowiedź tego, co to będzie. No wiemy, że to będzie kolejna Yakuza, znaczy Yakuza. <laughs> Ciężko powiedzieć, że to będzie Yakuza, ciężko powiedzieć, że to będzie Yakuza, ale tak wygląda jak Yakuza, która dzieje się w roku 1915 w Japonii. Myślę, że jeżeli będzie to jakiś spin-off Yakuzy, to jest to bardzo dobry pomysł, żeby coś takiego zrobić. Mało takich gier dzieje się, czy no może inaczej, akcja umiejscowiona w takim momencie rozgrywki, znaczy w momencie, w roku 1915 w Japonii bardzo mało takich gier jest. No i powiem Wam, że dla mnie to wygląda świetnie. Choć mam wrażenie, że nie wygląda to aż tak dobrze jak pierwszy trailer Project Century. Tutaj mam wrażenie, że troszkę ten obraz, znaczy troszkę ta gra widać, że została bardziej dostosowana do chyba gameplayu, który ma to wyglądać, tak bym to nazwał. Nie wygląda to aż tak dobrze. Natomiast gra ma się nazywać Stranger Than Heaven. Zobaczymy. No ja jestem na tak, jak najbardziej mnie to jara. Xbox zrobił swoją prezentację. Jak zwykle powiem Wam, że Xbox zazwyczaj w tych swoich prezentacjach to trochę zamiata, powiem Wam. To nie o to chodzi, że oni pokazali nie wiadomo co, ale oni mają jakieś takie bardziej konkretne, bez jakichś takich pierdołek te swoje pokazy i ponownie Xbox poszedł w tą stronę. No chyba najważniejszą rzeczą, którą Xbox Microsoft pokazał, jest Xbox Handheld. Tak naprawdę nie do końca. Wiedzieliśmy, że Xbox pracuje nad jakimś handheldem. Ta plotka krążyła od jakiegoś czasu. Niektórzy się spodziewali, że to będzie osobna konsola, a to konsola we współpracy z rog Ally, czyli będzie to po prostu rog Ally Xbox. Wygląda to dokładnie jak rog Ally, ale ma dodatkowy przycisk Xboxowy. Mają się pojawiać dwie, słuchajcie, wersje tej konsolki. Jeden to ma być oparty o AMD Ryzen Z2A, a drugi o Ryzen Z2 Extreme. Różnica jest również w pamięci RAM. Jedna wersja tańsza ma 16 GB, droższa ma 24 GB. Oczywiście też jest różnica w dysku. Tańsza wersja 512 GB, droższa 1 TB. No i oczywiście też w baterii. Wersja tańsza ma 60 Wh, droższa ma 80 Wh. No powiem Wam, że mnie to naprawdę jara. Jak mam tego Steam Decka, rzadko go wyciągam. Testowałem i rog Ally, i MSI Claw, i Legion Go, tak? Legion Go? I Portal od PlayStation. Oczywiście Portal to może troszkę inny i w sumie Logitecha też tą konsolkę testowałem. To powiem Wam, że naprawdę ten Xbox do mnie trafia. Fajnie to wygląda, ma potężną, wydaje mi się, tutaj zasoby, żeby gry działały naprawdę dobrze i myślę, że Microsoft, znaczy może inaczej, Asus dobrze zrobił, że zaczął współpracę z Microsoftem i myślę, że będzie z tego dobra konsola. Jeżeli planujecie sobie kupić niedługo jakąś taką właśnie takiego handhelda w stylu Steam Decka, ja bym na waszym miejscu wstrzymał konie i poczekał na Xboxa. Zobaczymy, jakie będą oceny, ceny, nie oceny, ceny. Bo powiem Wam, że Mi się to podoba. Mi się to podoba, aczkolwiek wydaje mi się, że jeszcze troszkę na to poczekamy. Nie wiem, czy nie do przyszłego roku, ale ja jestem mocno na tak i myślę, że to będzie naprawdę fajny handheld z bardzo fajnymi możliwościami. Także jeżeli planujecie, to poczekajcie troszkę. No słuchajcie, Microsoft kolejny raz znowu nas zaskoczył i pokazał nowy zwiastun nadchodzącego Black Opsa. To jest w ogóle ciekawe, bo tak naprawdę teraz powinien się pojawić Call of Duty z czasów II wojny światowej, bo zawsze była taka tendencja Call of Duty Druga wojna światowa, Modern Warfare, Black Ops. Druga wojna światowa, Modern Warfare, Black Ops. I to się tak zawsze ciągnęło. Natomiast chyba po przejęciu przez Microsoft Activision, no widocznie oni doszli do wniosku, że te Call of Duty dziejące się w czasie II wojny światowej są po prostu kiepskie. Nie da się ukryć, że są one po prostu kiepskie i postanowiono nie iść w tą stronę, tylko troszkę przywrócić, znaczy ponownie zaprezentować coś, co faktycznie ma sens. Ja zawsze mówiłem, że Black Ops ostatnimi czasy to jest jedyny Call of Duty, który jeszcze trzyma poziom, jedyny z podserii, bo i Modern Warfare zaczął iść w dziwne, dziwne rejony, które mi się nie podobały. Call of Duty z II wojny światowej to już w ogóle dawno odpadł i nikt już w to chyba nie wierzy, że to powróci do swojej świetności. Natomiast Black Ops jeszcze jakoś się utrzymuje gdzieś tam na powierzchni. No i chyba dobrze, tak? Chyba dobrze, słuchajcie. No, akcja ma się dziać w przyszłości w 2035 roku, co przyznam szczerze, że to... Ja lubiłem te Black Opsy, które działy się najbardziej w czasie wojny wietnamskiej. To były najlepsze Black Opsy. W czasie kryzysu kubańskiego to było naprawdę spoko, spoko. Znaczy to w zasadzie pierwsza i druga część. Te Black Opsy nowoczesne, Black Ops trójka, to już były straszne gnioty, powiem wam. Podobał mi się jeszcze Cold War, był świetny, naprawdę świetny Black Ops. No więc tutaj znowu idziemy w przyszłość, znowu się wcielimy w Davida Masona. No zobaczymy, no wiecie, no Call of Duty to jest troszkę teraz taki... Troszkę taka niewiadoma, nie do końca wiadomo, czy to będzie dobre, czy nie. Mam nadzieję tylko, że nie będzie tyle błędów, co w poprzednim Call of Duty, którego mi się nie udało skończyć, bo cały czas coś tam się wieszało i nie dało rady tego ograć, więc mam nadzieję, że będzie to coś z tego naprawdę dobrego. No. Także zobaczymy. Ogólnie ja Czekam na nowe Call of Duty, bo wiecie, że ja jestem fanem, aczkolwiek ja gram tylko w <laughs> singla. Wiecie co, zapalę światło. Ja gram tylko w singla i jestem jedną z tych osób, które kupują tylko i wyłącznie dla singla. O, patrzcie, nie mam tego. Nie mam aplikacji do oświetlenia, ciekawe. Zginęła mi gdzieś. O kurde, o kurde. Ja tego nie włączyłem, bo mnie... Co się stało? No dobra, będziemy musieli sobie chyba poradzić bez światła, bo nie mam. No dobrze, kolejną ciekawostką jest gra, która się nazywa Mudang. Mudang Two Hearts, słuchajcie. Wstępny gameplay pokazuje całkiem niezłą rozgrywkę. Trochę takie połączenie, wydaje mi się, trochę może Splinter Cella, trochę może właśnie takiego Call of Duty miejscami może. Wygląda to naprawdę spoko. Akcja dzieje się w Korei, także też dosyć niespotykane. Wygląda to naprawdę fajnie. Zobaczymy, co to będzie. Ogólnie ostatnio, nie wiem, jakiej to jest produkcji, nie wiem, czy to czasem nie jest produkcji koreańskiej, ale Koreańczycy mają ostatnio dobrą pasę, jeżeli chodzi o grę. I jeżeli to jest faktycznie gra, która, zobaczmy, no, kto to robi? Kto to robi? EVR Studio. EVR Studio jest... Skąd? Nie wiadomo. Nie wiadomo, skąd oni są, to będzie ich pierwszy projekt, ale tak czy tak mają dobrą passę, więc myślę, że tutaj możemy się spodziewać czegoś naprawdę dobrego. Zapowiedziano nowy dodatek do Indiana Jonesa. Jak wiecie, Indiana Jones i Wielki Krąg bardzo mi się podobał. Był to jeden z kandydatów do mojej gry roku w zeszłym roku. Przegrał oczywiście niestety przegrał z Finalem, ale uważam, że i tak jest to mega, mega dobra gierka, mega dobra gierka. No i dodatek został zatytułowany The Order of Giants. No i mamy coś tam odkrywać, chyba jakiś zakon wielkoludów, olbrzymów w Rzymie. No fajnie, fajnie. Ja tam chętnie zagram, bo jak powiedziałem, podobał mi się bardzo Indiana Jones i chętnie do niego powrócę. Wielką niespodzianką dla mnie osobiście był, słuchajcie, sequel High on Life. Powiem tak, pierwsza część, miałem takie wrażenie, że pierwsza część nie została zbytnio ciepło przyjęta i że nie sprzedała się jakoś specjalnie, znaczy ona chyba była w ogóle w Game Passie, także ona tam sprzedała się pewnie bardzo miernie, ale powiem Wam, że bardzo mnie to zaskoczyło, że będzie druga część. Wygląda to znowu świetnie. Moja recenzja, jak wiecie, była bardzo optymistyczna, bo bardzo mi się gra podobała, była taka śmieszna, kolorowa i taka po prostu na luzie zrobiona i fajnie, że będzie dwójeczka. Co tam będzie w tej dwójce? No ciężko powiedzieć. Na pewno będziemy mieli jakieś nowe, nowe bronie, to widzieliśmy z trailerów.
I myślę, że będzie to znowu śmieszny FPS-ik, który też pewnie nikogo, jak zwykle, jak część pierwsza, a błąd właśnie. Warto zagrać, warto nadrobić sobie część pierwszą High on Life. Mi się tak podobało, że gdy Limited Run wypuścił wersję fizyczną na płycie, byłem oczywiście osobą, która sobie tą grę na płycie kupiła, bo uważam, że jest to naprawdę fenomenalny tytuł i warto go mieć. No dobrze. Nie możemy zapomnieć o naszym rodzimym, słuchajcie, The Blood of Dawnwalker. Pokazano pierwszy gameplay. No powiem Wam, że podoba mi się to, fajnie to wygląda. Zobaczymy, jak to się dalej rozwinie, aczkolwiek muszę przyznać, że no powiem Wam, że w tym momencie tak gdy Polacy robią gry AAA, to można spokojnie być spokojnym, że będzie to coś zajebistego. I przyznam szczerze, że trailer jest spoko, bardzo fajnie, aczkolwiek no tak powiem szczerze, że ciężko z niego trochę wywnioskować, w czym ta gra ma być, ale ja się spodziewam, że to będzie raczej tytuł troszkę chyba próbujący uszczknąć kawała tortu z Wiedźmina, tak mi się wydaje, aczkolwiek będzie się działo o wampirach, także też dosyć fajny temat, wampiry. Ja tam lubiłem zawsze gry o wampirach, bardzo mi się to zawsze podobało. No wygląda to naprawdę fajnie. To co żeśmy zobaczyli w tym trailerze, wygląda naprawdę spoko i myślę, że to będzie kolejna duża, fajna polska produkcja, która myślę, że może sporo zamieszać. Zresztą powiem, tak jak mówiłem, ja mam wrażenie, że Polacy jak robią grę, to to jest prawie murowany hit. Przykładamy się do tych gier, nie robimy gniotów, znaczy zdarzają się jak u wszystkich, ale ogólnie przykładamy się do tych dużych gier i myślę, że warto. 21 czerwca, a propos, obejrzymy, czyli za 5 dni obejrzymy jakiś większy gameplay, pokażą twórcy, gdzie mamy zobaczyć około 15 minut rozgrywki. Także warto poczekać, zobaczymy, co tam się będzie działo. Kolejną dla mnie ogromną niespodzianką, ogromną, jest Resonance, A Plague Tale Legacy. Nie spodziewałem się, że wyjdzie kolejna część A Plague Tale, jestem wielkim fanem, bardzo lubię. Natomiast troszkę szkoda, że nie będzie o tych bohaterach, którzy byli, o tych bohaterce i bohaterze, którzy byli wcześniej w poprzednich częściach. Będziemy się wcielać w jakąś Sofię znaną z dwójki. No cóż, nie wiem, czy nadal, bo właśnie to jest też ciekawe, bo tak sobie przejrzałem ten trailer i brakuje mi w nim jednej rzeczy. Jeszcze raz go sobie tutaj odpalę. Brakuje mi w niej jednej trochę rzeczy. Brakuje mi w niej szczurów, które były taką główną elementem zabawy, czasami zagadek jakichś logicznych. Tutaj jakby tych szczurów jest mniej, nie wiem, czy te szczury jeszcze będą, czy nie, miejmy nadzieję, że tak. Natomiast no mamy jakieś takie, nie wiem, czy to jest Wenecja, czy coś, fragmenty, chyba tak, chyba Wenecja. W kanałach Wenecji mamy walkę z żołnierzami, walkę na arenie, ale kurde, brakuje mi tego najważniejszego elementu, tak? Zresztą wydaje mi się, że tutaj ten rezonans trochę idzie w jakieś takie klimaty mocno fantastyczne, jakieś tam minotaury, ogromne posągi, zawieszone jakieś świecące nitki. Nie wiem, czy do końca mi się to podoba. No zobaczymy. Ogólnie jestem fanem, także wierzę, że będzie dobrze. Także zobaczymy. W każdym razie gra dzieje się 15 lat przed Plague Tale, także to będzie jakby prequel całej historii. No tak, to by w sumie by się zgadzało, to by tych szczurów nie mogło być, bo ich epidemia nastąpiła dopiero w pierwszej części Plague Tale. No tak, w sumie to by miało sens. No zobaczymy. Ja jestem na tak. Bardzo lubię serię, więc myślę, że tutaj nie zostanie to spitolone. No dobrze. Pokazano nam też nowy trailer The Dying Light The Beast. Ja powiem tak, myślę, że to będzie coś na pewno ciekawego, aczkolwiek chyba bym chciał, żeby Techland zaczął tworzyć coś nowego, najlepiej Call of Juarez nowe, niż cisnął cały czas tego Dying Lighta, natomiast no, wygląda to nieźle, myślę, że to będzie fajne rozwinięcie serii Dying Light. No powiem Wam, że jest ok, tak? Można było obejrzeć 30-minutowy gameplay na internecie jest, możecie obejrzeć, jeżeli chcecie. No wygląda to jak Dying Light, nie da się ukryć, że wygląda to faktycznie jak Dying Light, które doskonale znacie i Dying Light 2, przepraszam. Także zobaczymy. No ja jestem na tak, ogólnie Dying Light spoko gierka, więc mam nadzieję, że i tutaj wyjdzie coś ciekawego z tego. Pokazano trailer, słuchajcie, gry, który w zasadzie już zapomniałem, że on kiedyś miał powstać, było to Ill. Gra, która zachwycała pierwszym trailerem, takim bardzo krwawym, mięsistym, ale nie wyglądającym wciąż jak grę. Nie wyglądający wciąż jak gra. Wyglądało to jako fajny trailer, ale gameplayowo to raczej tak się nie mogło odbywać, bo byłoby to niemożliwe, żeby w ten sposób grać. No i faktycznie pierwszy gameplay już nie wygląda tak dobrze jak trailer, ale jest właśnie bardziej taki, można powiedzieć, gameplayowy, że faktycznie ta gra mogłaby tak wyglądać. Także nie jest to już takie super jak pierwszy gameplay, ale nadal gra wygląda spoko, no, wygląda to nieźle, tak. To jest oczywiście gra od Mundfish, czyli od Rosjan, od rosyjskiego studia. No ale jak ktoś kogoś interesuje, warto o tym tam sobie zerknąć i zobaczyć, jak to wygląda.
Premiera Stellar Blade była na PC-ta, słuchajcie, i Studio Shift Up, które odpowiada za Stellar Blade'a, myślę, że może ogłosić gigantyczny sukces. Jednocześnie, słuchajcie, grało 183 tysiące osób, słuchajcie, w Stellar Blade'a. I to jest naprawdę bardzo dobry wynik. No powiem Wam tak, fajnie, grajcie, jeżeli macie PC-ta, nie macie konsoli, myślę, że warto sobie zagrać w Stellar Blade'a, nie pożałujecie, bo jeżeli jesteście zainteresowani, moja recenzja jest oczywiście na YouTubie, możecie ją obejrzeć, ale tak czy tak polecam. Polecam, Piotr Fronczewski. Chyba od razu 72 godziny minęło od premiery, kiedy pojawił się pierwszy nutpatch, albo i nawet mniej, jakoś tak, gdzieś taka informacja mi tam się mignęła, także no ta gra aż się prosi o nutpatcha, tak, ale nie grajcie z nutpatchem, grajcie normalnie. No dobrze, dobre wieści od Bloobera. Wiadomo było, że Bloober po ogromnym sukcesie Silent Hill 2 będzie pracował nad kolejną częścią, że Konami tego nie odpuści i da im kolejny projekt serii Silent Hill. No i chyba największą niespodzianką jest to, że będzie to remake Silent Hilla 1. Myślę, że jest to gra, na którą bardzo dużo osób czekało, bo Silent Hill 1 to jest jedna z tych części, która od czasu PlayStation 1 nigdy nie pojawiła się na żadnej innej platformie natywnie, tak? Bo wiadomo, że była jakaś tam wersja działająca we wstecznej kompatybilności na PlayStation 3, ale natywnie nigdy nie wyszła poza PlayStation 1, także myślę, że jest to bardzo dobry pomysł i myślę, że nie mamy powodów do zmartwień. To, co pokazał Bloober Team przy okazji Silent Hill 2, myślę, że możemy być spokojni, że i Silent Hill 1 będzie fenomenalnym projektem i myślę, że dla wielu będzie to naprawdę ważny projekt, bo wiele osób uwielbia Silent Hill 1, no ale dzisiaj ten Silent Hill 1 no niestety już troszkę tak nie domaga, nie wygląda to aż tak dobrze jak... no w ogóle nie wygląda dobrze, także myślę, że Bloober dobrą podjął decyzję, żeby zremakeować, czy też Konami bardziej, Konami podjęło decyzję, żeby Bloober zremakeował część pierwszą. Na razie niestety nie zobaczyliśmy nic poza screenem tytułowym, ale to już wystarczyło, żeby rozpalić wyobraźnię wszystkich fanów Silent Hilla. No dobrze, no i słuchajcie, pokazano jeszcze jeden trailer, kolejny trailer z nadchodzącego Kronosa, również od Bloober Team. No fajnie to wygląda, fajnie. Tak jak mówiłem, połączenie troszkę właśnie takiego Dead Space'a z takim polskim, słowiańskim, naszym perelowskim klimatem. Jak najbardziej uważam, że to będzie coś fajnego i myślę, że tutaj Bloober Team nie zawiedzie. Widać, że Bloober Team rośnie nam bardzo w siłę.
Produkują, no, powiedzmy nie dość, że znane projekty jak Silent Hill, rozwijają jeszcze nowe marki właśnie jak Cronos i ja myślę, że tutaj będzie to tytułem, który na pewno też bardzo zostanie ciepło przyjęty. No przyznam szczerze, że wygląda to fajnie. W ogóle powiem Wam, że zauważcie, że na tych prezentacjach, szczególnie na Xboxie tak naprawdę, dużo było Polaków, dużo było polskich deweloperów. To o czym świadczy? To świadczy o tym, że my jako Polacy naprawdę, polskie studia robią naprawdę dobre gry, które pojawiają się na największych imprezach, na największych takich tutaj eventach. I nie jest to przypadek, po prostu nasze gry są zwyczajnie dobre, przykładamy się do nich i to jest fajne, nie jesteśmy znudzeni, rozleniwieni, rozlaźli, tylko robimy naprawdę fajne tytuły i to się chwali i to tylko pogratulować naszym polskim studiom, że cisną tak fajne tytuły, które no, będą, myślę, rozsławione na całym świecie. Dobrze, to tyle, że... Ach, jeszcze nie zapomniałem, jedna rzecz, słuchajcie. Właśnie, zapomniałem o tym, a chciałem o tym powiedzieć, bo to też jest ważne. W weekend była możliwość ogrania bety nadchodzącego Gears of War Reloaded i to jest w ogóle ciekawostka, no bo pierwszy raz Gears of War trafia na PlayStation. Co prawda nie jest to pierwszy raz, kiedy miało trafić Gears of War na PlayStation, bo były plany stworzenia Gears of War trójki na PlayStation 3, jest nawet wersja beta, którą niektórzy mogą ograć na devkicie. Faktycznie gra. Nie wiem, czy ona jest cała dostępna, pewnie nie, ale ta konwersja była bardzo już zaawansowana i faktycznie już Microsoft myślał wcześniej, żeby wypuścić Gearsy na PlayStation 3. No ale wracając do tematu, w betę można było zagrać w multiplayer, był to deathmatch drużynowy. Ja nie jestem wielkim fanem deathmatchy drużynowych, więc też pograłem trochę, ale głównie mnie interesuje tam fabuła, którą uwielbiam i bardzo lubię Gears of War, jestem wielkim fanem serii, jak myślę, że wiele osób. Z bety można było troszkę wywnioskować mniej więcej, jak będzie wyglądała grafika. No wygląda to spoko, naprawdę wygląda to spoko. To, czego się obawiam, to to, czy w multiplayerze będzie tryb hordy. Uwielbiam tryb hordy, aczkolwiek on nie pojawił się w Gearsach 1, tylko o ile dobrze pamiętam w Gearsach 2. Ciekawe, czy zaimplementują, bardzo by było fajnie, ale nie wiem, czy to się stanie, czy to nie będzie taki bardzo wierny remake w kwestii pierwszej części Gears of War i ta horda się nie pojawi. Zobaczymy. Natomiast to jest drugi remake, bo wcześniej przypominam, że było Ultimate Edition Gears of War, które pojawiło się na Xbox One. No i teraz będziemy mieli drugi remake, remake remake'u, Gears of War Reloaded. W każdym razie było to dziwne odpalanie na PlayStation 5, bo przypomnę, że grałem na PlayStation 5 w Gearsy. Było to dziwne odpalając grę na PlayStation 5 i widząc logo Xbox Studios. Ale musimy się do tego przyzwyczajać, takie historie będą coraz częstsze i myślę, że to jest właśnie To dążenie do unifikacji całych systemów growych do jednego wielkiego ekosystemu, gdzie konsole będziemy wybierać bardziej pod kątem nostalgii do marki, a nie potrzeby ogrania konkretnych bardzo ekskluzywów. Jednym się to podoba, innym się to nie podoba. Ja myślę, że po części wiąże się to z tym, że gry aktualnie, tworzenie gier jest tak drogie i żeby gra na siebie zarobiła, jedna platforma po prostu nie wystarcza. Musi się to pojawiać na kilka platform, na pecety, żeby ta gra na siebie wreszcie mogła zarobić i żeby zwróciły się koszty produkcji. I myślę, że tutaj leży właśnie w ten problem i wraz z kolejnymi latami, z kolejną generacją konsol, koszty gier wzrosną jeszcze bardziej, koszt tworzenia gier. Niektórzy mówią, jak to wzrosną, no. No, już mówiłem, wyjaśniałem to wielokrotnie, chcemy więcej detali, chcemy więcej asetów, chcemy większe, bardziej szczegółowe postacie, lokacje, no ktoś to musi zrobić i ktoś musi wziąć za to pieniądze. Także wiecie, myślę, że koszt gry, kiedy wychodziła na przykład na PlayStation 1, gdzie lokacje były po prostu boksami obciągniętymi teksturami, kontra na przykład gra, nie wiem, na przykład Silent Hill 2 remake od Bloobera, gdzie faktycznie te lokacje trzeba było no, jakoś dopakować detalami, żeby to nie wyglądało biednie, no to wiadomo, że koszty stworzenia takiej gry są o wiele większe. No więc ja myślę, że to jest właśnie... Mnie osobiście unifikacja się nie podoba. Ja bym wolał, żeby każda konsola miała swoje ekskluzywy, żeby był sens kupowania PlayStation, Xboxa, Switcha. No właśnie, Switch jeszcze jest jedyną ostoją, Switch 2 tak naprawdę jest jedyną ostoją ekskluzywów i Nintendo myślę, że nie pójdzie w unifikację ekosystemu. Patrząc na historyczne dokonania Nintendo, myślę, że to jest absolutnie niemożliwe. No ale Microsoft i PlayStation łączą siły po prostu. Łączą siły, żeby sprzedawać gry. Kiedyś zaciekła rywalizacja jeszcze za czasów PlayStation 3 i PlayStation 4. Teraz trzymają się za rączki. Co będzie dalej, zobaczymy. No, miejmy nadzieję, że dla nas graczy będzie coś z tego pozytywnego, tak? Chociaż na ekskluzywy to raczej myślę, że czasowe ekskluzywy na to możemy co najwyżej liczyć. Dobrze. Co w tym tygodniu, słuchaj ta? Co w tym tygodniu? Już patrzę. No cóż, mamy 16. Powiem tak, zacząłem robić bardzo, bardzo rozbudowany materiał o konsoli, czyli z serii hardware. Fajnie by było, jakbym go skończył na sobotę, ale nie wiem, czy mi się to uda. Mam fajny materiał, co prawda sponsorowany, ale fajny, nadal fajny, o fajnym temacie, który też bym chciał wrzucić może w tym tygodniu, dobrze by było, zobaczymy, może mi się uda. Co na środę szykuję? Nie wiem, bo jeszcze w zasadzie nie mam pomysłu. Możliwe, że zrobię wreszcie tą recenzję Hitmana, który trochę leżał, bo grałem świetnego Mind's Eye, uhuhu. I możliwe, że wezmę się za tego Hitmana i zrobię recenzję pierwszego Hitmana. No i potem bym chciał zrecenzować kolejne Hitmany, aż do Absolution chyba, aż do Absolution, chociaż nie wiem, czy Absolution nie było na kanale, nie pamiętam. Jeżeli nie było, to będzie Absolution. No zobaczymy, no taki jest mój plan. No i oczywiście muszę też pomyśleć o tym krapie. Krapowizja się pojawiła, tak jak obiecałem, no i teraz czas na Zagrajmy w Krapa kolejny odcinek, także możliwe, że no w tym tygodniu pewnie mi się to nie uda zrobić, ale będzie potem dużo wolnego, będzie Boże Ciało, może mi się uda pocisnąć, to zobaczymy, chyba że gdzieś wyjadę, bo też tak może być, zobaczymy. Także tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. Jeszcze miałem, a jeszcze nie powiedziałem, co nowego u mnie. U mnie nic nowego na razie. Patrzę, patrzę, patrzę. Nie, nic, nic nowego. Także wszystko po staremu. No i cóż, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszego nrflasha. Było długo, ale musiało być długo, bo dużo tych informacji faktycznie i tak pewnie o części informacji nie powiedziałem, które pewnie były z punktu widzenia niektórych ważne, a dla mnie może mniej ważne i dlatego o nich tutaj nie wspomniałem. To tyle. Pozdrawiam nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite.pl. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy NRGeekowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Linki jak zwykle w opisie.